Cześć, nazywam się Szymon Czerwiński. Przygotuję dzisiaj łososia cytrusowego na OptiGrillu TEFAL. Danie doprawię TABASCO, które podbije smak z charakterem. W międzyczasie, gdy OptiGrill się nagrzewa, przygotujemy marynatę. Do miski dodajemy sok z pomarańczy, łyżkę miodu, dwie łyżki sosu ponzu, pieprz, sól. Całość doprawiam TABASCO Green. Marynujemy łososia. Łosoś jest już gotowy.